Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Tomb Raider Underworld. Przed nami kolejny poziom i w sumie kolejna lokacja, ale to będzie jeden poziom w tej lokacji tylko, czyli posiadłość Croftów. Na ten poziom wybiorę sobie to ubranie, które tutaj najbardziej pasuje, czyli ubranie codzienne. I cóż, no przechodzimy, myślę, bez zbędnych przedłużeń już do gry. Co do broni, to mogę sobie wziąć w sumie strzelbę. Przyda się na sam koniec poziomu.
My apologies, Lady Croft, but I have not tended to the crypt.
Why didn't you ever tell us this was down here?
Yeah, I wish I still didn't know. You know what? I'll wait up here.
I did warn you that playing your music so loud could wake the dead.
Damn. This is creepy.
What makes you think it's here?
Father signing his name with all three initials was a clear reference to my grandfather. Light, please. Well, it seems my father was full of surprises.
Tak. I jesteśmy w poziomie chroniony przez umarłych. Zobaczmy, czy pojawił się wpis w dzienniku, czy może jeszcze nie będzie nam go dane przeczytać. Jest coś. Krypta rodziny Croftów. W Bogawati ojciec zostawił wiadomość, w której napisał: Nadlo, wiem, co zamierzasz, nie będę już dłużej twoją marionetką. Mniejsza o to, jakie były pomiędzy nimi relacje, które zostały zniszczone, natomiast tutejsze znalezisko musiało mieć niezwykłą wartość. Nigdy nie widziałam, żeby ojciec zbezcześcił tego typu wykopaliska. Niemniej jednak zostawił mi trop, który, jak sądzę, doprowadzi mnie do miejsca ukrycia artefaktów oraz informacji zdobytych w Tajlandii. Tak, także szukamy rękawicy, którą ukrył ojciec Lary i zabrał ją z Tajlandii. W tym poziomie mamy 13 skarbów oraz jeden relikt. Mam nadzieję, że wszystkie dobrze pamiętam, ponieważ muszę wam się przyznać, że średnio sobie przypominałam ich położenie, nie miałam zbytnio na to czasu, <laughs> ale powinnam pamiętać. Także tutaj od razu mamy pierwszy. Jak widzicie, w posiadłości Croftów skarby będą ukryte w takich dziwnych urnach.
Właściwie nie jesteśmy w samej posiadłości, tylko pod nią, właśnie w jakiejś ukrytej krypcie. Pod grobem dziadka Lary. Jest trochę strasznie. Zanim na górę, to tutaj od razu jest skarb numer 2. Także go zabieramy. No, całkiem lubię ten poziom. Jest on dosyć krótki. Wow. Jest on dosyć krótki, ale ma całkiem fajną zagadkę ze światłem. Wygląda dosyć sympatycznie. Okej. Nie wiem, czy nie będzie za ciemno, więc może włączę latarkę, bo będziemy cały czas w podziemiach i w jakichś ciemnych korytarzach, więc lepiej, żeby było widać. Nie wiem, jeszcze jakieś nietoperze? Chyba nie. Dobrze, idziemy po... Coś jeszcze leci w moją stronę. Tutaj będą głównie nietoperze i pająki, więc nie ma co się martwić. Idziemy po kolejne dwa skarby. Co tu jeszcze? Coś tu jeszcze leciało. Dobra. Przeskakujemy sobie tam. O, jeszcze pająki, oczywiście. No, jak to w krypcie. Tutaj jest skarb numer 3, a dalej jest właśnie skarb numer 4. O tu. Wszystkie są bardzo blisko siebie. O, dobra, teraz tak, nie możemy spaść na dół, bo jakoby ta odległość nie wydawała się aż tak ogromna, to Lara zginie. Tylko nie wiem, czy ty jesteś w stanie doskoczyć stąd tam. O, nie przeżyła. A to ciekawe. Dobra. Czyli jednak nie jest tak źle, ale to dobrze, bo chciałam się znaleźć na dole. Tak, ubijmy wszystko, co tu się rusza. Trochę tego jest. <laughs> Zaraz wam powiem, co mamy do zrobienia tutaj. Tylko się pozbędę tych pająków obrzydliwych. Coś jeszcze tu łazi, no. Tak, i tu jest skarb numer 5. Okej. Właśnie dlatego chciałam zejść na dół, bo on się tutaj znajduje. No i co my tu mamy do roboty? Musimy, słuchajcie, wow, no chodź tu kobieto. Musimy sobie tutaj przynieść dwa kamienne bloki, aby obciążyć ten przycisk i uruchomić zagadkę tam, ponieważ ona teraz jest jakby nieaktywna. Także to jest nasze główne zadanie. Oczywiście po drodze będziemy zbierać jeszcze skarby i relikt. No, będziemy się wspinać po tutejszych rusztowaniach. Teraz pójdziemy sobie na drugą stronę tego pomieszczenia. No, ja stąd raczej nie mogę się dostać. O, stąd. Do góry.
Tutaj. Dobra, no i musimy sobie przejść. No idź, idź, idź. Hop, hop, hop. Teraz tu. Dobra. I jesteśmy już po drugiej stronie. Apteczka. Dobra, no i drążki. Halo. Nie wiem, czemu ja czasem nie mogę. Jakby mi skok nie działa, bo nie chcę się wbić w tym momencie, w którym ja chcę. Okej. No. Tutaj. Dobra. I bujamy się na drugą stronę. Wow, wow, wow. Okej, udało się. Dobra, jesteśmy na takim balkoniku. Więcej pająków tu nie ma? Tak. Tam jest symetryczny, ale tam będziemy się musieli dostać od drugiej strony. I tu jest skarb numer 6. I zaraz wam powiem, o co chodzi, bo oczywiście twórcy Tomb Raidera kochają symetrię i symetrycznie na drugim tym balkoniku jest taki skarb. I też trzeba się dostać do niego za pomocą drążka. Tylko właśnie tam nie ma, widzicie, tam jest taka dziurka w ścianie i tam jest właśnie kolejny skarb, ale tam nie ma tego drążka, dlatego trzeba go sobie stąd zabrać i wziąć ze sobą. Dobra, tutaj będą kolejne pająki. Wow, wow, wow. No. Strasznie wkurzają. I tu jest skarb numer 7. Także zabieramy ze sobą. I idziemy dalej po korytarzach. Takich dosyć mrocznych. Tak, to jest pomieszczenie z zagadką, ale... Czy ja tam chcę iść? Moment, ja się najpierw rozejrzę, bo tak jak mówię, nie pamiętam za bardzo, co tu się dzieje. Mogę przy okazji poubijać wszystko, co tu jest, żeby się już tu nie przejmować. No dobra, odłóż to na chwilę, Lara, zaraz po to wrócę. Ja sprawdzę, czy ja mam tu coś do zebrania. Poza bloczkami. Dobra, tu już nie ma więcej nic, okej. I tu jest relikt, zaraz wam może go pokażę. O tu. Jak się do niego dostaniemy, to może w sumie teraz wam powiem. Wystarczy obciążyć ten przycisk dwoma bloczkami. Nie dość, że on nam otworzy tą kratkę, to jeszcze właśnie otworzy się kratka z reliktem, tak dodatkowo. Jak ktoś o tym nie wie, no to wiadomo, można to przeoczyć. W ogóle można przeoczyć ten relikt, bo można go nie zauważyć. Ale ja teraz będę zmierzała do tego drugiego balkonika, żeby właśnie zdobyć ten skarb, używając drążka. I to chyba tędy się idzie. O ile się nie mylę. Tak, jestem w dobrym miejscu. Ubijmy okoliczne nietoperze, aby mieć spokój. Dobra, no i dostajemy się po skarb numer 8.
Muszę się dostać do tej krawędzi. Dobra. No i mamy skarb numer 8. I ten drążek już nam się nie przyda, za to przyda nam się bloczek. Moment, tu nic więcej nie było, prawda? Chyba nie. Dobra, zabieramy ten bloczek, bo musimy sobie poobciążać przyciski. O, może ja go tam rzucę. Którym się rzuca? Tym. Dobra. Bo jednak Lara dużo wolniej chodzi z tymi blokami, ale już trudno. O, się turla jeszcze kawałek. Wow, tylko się nie zbaguj, proszę cię. Fizyka tych bloczków czasami lubi szaleć. Dobra. A ja mogę też pająki zabijać <laughs> tym bloczkiem, ale może... Jezu, nie będę tego robić, bo to jednak dłużej trwa niż zestrzeliwanie pająków po prostu. Dobra, teraz tak. Ja może najpierw zajmę się tym reliktem. To czekajcie, wezmę sobie ten bloczek, bo tam chyba jeden już był. No i będziemy trochę się z nim <laughs> taszczyć, niestety. Nie ma na to rady. Tak, idziemy tędy. Tędy, tędy, tędy. <laughs> Aż do przycisku. No, trochę to potrwa. Dobra, odkładamy. I idziemy po drugi. O, widzicie? Otworzyła się kratka z reliktem na chwilę, ale niestety właśnie płytka musi być obciążona dwoma blokami, żeby to zostało otwarte. Dobra. Wow. Nie spadły z tego? Nie, dobra. Zostały. Okej, to idziemy po relikt. Hop. Okej. Dobra, relikt jest nasz. No to idziemy teraz obciążyć... Wait, nie chciałam tędy wychodzić. Idziemy obciążyć bramkę tam z drugiej strony jeszcze. Ponieważ potrzebujemy mieć obie otwarte, dlatego że z jednej strony bloczki będziemy musieli sobie przerzucić do tego głównego pomieszczenia, żeby... No tam wam pokazywałam, żeby aktywować sobie zagadkę. A drugie przejście po prostu będziemy musieli mieć otwarte, żeby do tej zagadki się w ogóle dostać. <laughs> Także dlatego trzeba obciążyć sobie z dwóch stron. Okej, no niestety trochę trwa to taszczenie tych bloków, ale już ostatni. I będziemy mieli wszystko. No niestety ja nie mogę <laughs> przyspieszyć teraz Lary w żaden sposób. Dobra.
No. Dobra, kobieto, nie szalej. Aha, fajnie. Super. Uff, właśnie o tym mówię. O tym mówię. Dobra, koniec tego dobrego. Przerzucamy sobie bloki. Dobra, jeszcze jeden. Hopa. Jest, dobra. I teraz je zabieramy na ten główny przycisk. Także jeszcze trochę taszczenia. A może uda się trafić? Nie, Lara zawsze jakoś tak rzuca na bok bardziej. Dobra. Drugi. No i będziemy mieli aktywowane tutaj. Zaraz wam pokażę. Proszę bardzo, ogień zapłonął. Z jakiegoś powodu. Tak, i aktywowała nam się zagadka. I teraz sobie do niej pójdziemy. Muzyczka nam wskazuje na to, że poczyniamy postępy. No i teraz jesteśmy właśnie przy naszej zagadce. Musimy sobie ustawić cień tak, aby widoczny był tylko anioł, oświetlony był tylko anioł z jednej i z drugiej strony. Także trzeba odpowiedni szablon wybrać. Chyba było dobrze akurat z tej strony. W sumie nie przypatrzyłam się. O, to jest dobre. I teraz jeszcze tył. To nie jest trudne. Wystarczy po prostu tyle razy przeciągać tą dźwignię, aż trafi się na dobry szablon. O, teraz jest dobrze. Jak widzicie, jedna blokada drzwi się nam usunęła. Także jeszcze z drugiej strony. Nie wiem, coś wyleciało. Chyba dopiero jak ustawię dobrze, to wylecą jakieś nietoperze. Dobra. Okej, i jest dobrze. Tak, tył już był dobrze ustawiony tego anioła. Dobrze, jakieś gacki? Nie, o dziwo. Dobra, czy tu był jakiś skarb, ale chyba jeszcze nie. Nie, jeszcze nie, dobra. Dopiero jak sobie przejdziemy. Tak, i teraz możemy otworzyć te drzwi. To jest czasowa sprawa, ale całe szczęście te drzwi zamykają się dosyć powoli, także można sobie zdążyć na spokojnie w miarę. Także myślę, że nie powinniśmy mieć problemu z dotarciem tam. Okej, do góry.
No i jesteśmy. Także, tak jak mówiłam, nie jest to jakieś bardzo trudne. Tak, jeszcze jakieś pająki na mnie czekają tutaj do ubicia. Dobra, tu mamy kolejną apteczkę, ja sobie ją chętnie wezmę. Tu jest skarb numer 9 oraz od razu skarb numer 10. Także jeszcze 3 i będziemy mieli komplet z tego poziomu. No i wchodzimy do takiego dosyć ważnego pomieszczenia.
Hello, Lara. Here in this room is everything we recovered from Bhogavati, Thailand. Be especially careful with the thralls. They managed to kill 6 of us before we boxed them up. They were protecting one of Thor's gauntlets and a map showing where the rest of his treasures were hidden, all of which are necessary to open the way to Avalon. The Norse believed this site contains a powerful weapon, and to safeguard against this possibility, I destroyed the original map. I hope this was not a terrible mistake, but if it was, I hope you and your mother can forgive me.
Tak, no i mamy taką dosyć ciekawą walkę z trollami. Czyli takie pierwsze nadprzyrodzone stwory, które napotykamy na swojej drodze. Tak, i żeby je zabić do końca, jeżeli nie zrobi się na nich headshota, to trzeba jeszcze na nie naskoczyć, żeby one się rozleciały na takie kawałki. Bo jeżeli tego nie zrobimy, to one po jakimś czasie właśnie się zregenerują i odżyją. Taki niebieski pył z nich wyleciał. To są właśnie te trolle, o których wspominał ojciec Lary. No i mamy drugą z rękawic. Wiemy już co i jak, że ojciec to ukrył przed Natlą. Dobra, no i teraz będziemy sobie już stąd powoli wychodzić, bo mamy to, co chcieliśmy. Czyli drugą rękawicę do kompletu. Tylko oczywiście musimy jeszcze zdobyć pozostałe 3 skarby. Właśnie zmierzam po pierwszy z nich. Wow! Bardzo ciekawe, Lara, co tu się zrobiłaś. Tak, możemy użyć tej klatki, żeby się wspiąć na tą platformę, bo to jest jedyna rzecz, którą możemy przesuwać tutaj za pomocą tej rękawicy. No i mamy skarb numer 11.
Tak naprawdę była tylko droga po ten skarb. Wow, co ty, Lara, odprawiasz? Takie dalekie skoki. Teraz sobie przesuniemy tą kolumnę już w dobre miejsce, czyli tu. Możemy ją i tak przesuwać tylko w zasięgu tej klatki, bo znikąd inąd... Fajnie. Lara nie doskoczy do tej kolumny. To jest drążek, ale nie wydaje mi się, żeby z niego było jakieś użycie. Tutaj na dole. Nie wiem, czy ja go używałam kiedyś do czegoś. Tak, to już nam się świeci skarb numer 12. Musimy sobie przejść na drugą stronę tej krawędzi. Wow, dobra. Okej. Tu jest skarb numer właśnie 12. Tak ciągle słychać się, jak działa ta rękawica. Tak fajnie emanuje. No i już tak naprawdę do wyjścia się zbliżamy.
That didn't last long. Oh well.
Ta się wyczerpała jeszcze szybciej niż poprzednia. Tak, jesteśmy z powrotem w takich kopalnianych, podziemnych terenach. I tu będzie po drodze nasz ostatni skarb. Tak, tutaj dokładnie w tej urnie. Skarb numer 13. I mamy wszystko? Mamy wszystko. Super. No to już tak naprawdę ostatnia prosta do końca poziomu i przy okazji wyjaśni nam się prolog, słuchajcie. Bo pewnie kojarzycie ten strój Lary. Widzieliśmy go w prologu, nie wiedzieliśmy, o co chodzi. Teraz jakby wracamy do tego i poznamy całą historię. Tak, ten fragment już znamy, tylko teraz już wiemy, jak Lara się tutaj znalazła. Wyszła po prostu z krypty dopiero co i nie ma pojęcia, co się tutaj dzieje. Tak jak my <laughs> zresztą na samym początku gry. Bardzo fajny zabieg. No i teraz będziemy tą sekwencję tak naprawdę przechodzić, można powiedzieć, jeszcze raz. Czuję się, jakbym znowu zaczynała Let's Play. Dobra. I ruszamy dalej. A co ciekawe, nie ma tutaj apteczki, chyba była w prologu. No ale dobra, przechodzimy już nam dobrze znany fragment. Tylko tym razem odkryjemy, co tak naprawdę tutaj się stało. I chyba wtedy tą skrzynkę musieliśmy też przesuwać. Bo gra nas uczyła, że możemy przesuwać przedmioty. Teraz już wiemy, bo już kawałek gry mamy za sobą. Dobra. Ostatnia prosta i wyjaśni się, co tutaj się wydarzyło. Tak naprawdę.
Look out!
Stop! It's Lara.
I know!
Drop it, Zip, or I'll drop you.
What, so you can shoot me again?
It wasn't Lara. Why would she set fire to her own home?
She got into the vault. It had to be her.
Is that what happened here? Someone blew open the vault?
All right. Say it wasn't you. Someone who looked a hell of a lot like you opened it using the retina scanner.
Impossible.
Exactly.
Then what happened?
She got away with Amanda's race stone.
Where's Alistair?
We haven't seen him.
I'm going to the tech room to watch the security video. You two get out before the roof comes down.
No, nie wygląda to zbyt dobrze. Ktoś bardzo podobny do nas, tak wręcz Zip pomylił nas z kimś. No ale z drugiej strony, no, po co Lara miałaby wysadzać własny dom? Przyjaźnią się już chyba na tyle, że trochę dziwne jednak, że Zip to uwierzył, mimo że ten ktoś wyglądał tak jak Lara. No, zaraz się okaże, o co chodzi. Niestety Alistaira nigdzie nie widać, także niedobrze. Musimy go odnaleźć. Okej. Jeszcze niżej.
No. Alistair!
I feel bloody awful.
Just lie still.
I'll see you.
Alistair, hold on!
See you in Avalon.
Damn it!
Oh. No. What the hell was that thing?
I've only seen something like it once before. A doppelganger that Natla sent after me years ago. That one didn't have a mind of its own.
But how could Natla have sent it if she's Amanda's prisoner?
They're a team of sorts now. Amanda and Natla, her pet Atlantean god.
What are we going to do?
After I deal with the authorities, I'm going to southern Mexico to retrieve Thor's belt.
What? Alistair's dead, and it's just business as usual?
I need Thor's belt to get his hammer, and I need the hammer to kill a god.
Tak. Dosyć sporą dawkę fabuły otrzymaliśmy na sam koniec poziomu. Niestety Alistair nie przeżył starcia z sobowtórem Lary. No i zobaczyliśmy sobowtóra w pełnej krasie, ponieważ pierwsze starcie z nim mieliśmy w Anniversary na Atlantydzie. Tylko że tam był bez skóry. Pokryty był samymi mięśniami, a tutaj już jakby został dokończony <laughs> przez Natlę i rzeczywiście wygląda jak Lara, tylko że ma czerwone włosy i warkocz, który Lara też mogłaby mieć swoją drogą, no ale już trudno. No i umie idealnie kopiować ruchy Lary. Oprócz tego jest jeszcze jakoś nadnaturalnie wzmocniony, więc jest jednak lepszy i szybszy niż Lara. Także no nie jest dobrze, ponieważ wykradła sobowtórka Lary kamień Amandy i podpaliła całą posiadłość. Także nie jest dobrze. No i oczywiście straciliśmy Alistaira. No ale Lara jakby nie może oddawać się żałobie, tylko musi działać dalej, musi kompletować oręż Thora. Musimy zdobyć jeszcze pas i wtedy będziemy mogli już posiąść młot. Dopiero z całym tym kompletem możemy używać młota. Także na wyprawę w poszukiwaniu pasa Thora wybieramy się do południowego Meksyku. Muszę przyznać, że nie przepadam za tym poziomem. <laughs> Niestety, ale no musimy przez niego przebrnąć. Ale tak średnio go lubię. Jest tutaj dosyć irytująca czasówka i jest jazda na motocyklu, którego <laughs> nie znoszę. Ale dobra, jakoś sobie poradzimy. Nie mamy wyjścia. Musimy przebrnąć przez to, czego też nie za bardzo lubię. Może sobie od razu przeczytajmy opis. Fotografie mojego ojca wskazują, że pas Thora jest gdzieś w Ameryce Środkowej, natomiast jego młot znajdę pomiędzy Grenlandią a Norwegią. Zip nie może zrozumieć, jak mogę kontynuować poszukiwania po tym, jak Alistair został zamordowany, ale ja jestem przekonana, że zaprowadzą mnie one prosto do osób odpowiedzialnych za jego śmierć. Tak, no i przede wszystkim dzięki temu Lara będzie mogła zabić Natlę, kiedy będzie miała młot Thora. Dobra. W takim razie mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie po sobie łapkę w górę oraz komentarz, a my się widzimy już następnym razem w Tomb Raider Underworld, już w południowym Meksyku. Trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć.